Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Twoje słowo jest lampą dla moich kroków. Rekolekcje radiowe według metody świętego Ignacego. Tydzień pierwszy. Dzień piąty. Księga Rodzaju, rozdział pierwszy, wersety od 24 do 28. Potem Bóg rzekł: Niechaj ziemia wyda istoty żywe różnego rodzaju, bydło, zwierzęta pełzające i dzikie zwierzęta według ich rodzajów. I stało się tak. Bóg uczynił różne rodzaje dzikich zwierząt, bydła i wszelkich zwierząt pełzających po ziemi. I widział Bóg, że były dobre. A wreszcie rzekł Bóg: uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam. Niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym, nad bydłem, nad ziemią i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz. Na obraz Boży go stworzył. Stworzył mężczyznę i niewiastę. Po czym Bóg im błogosławił, mówiąc do nich: bądźcie płodni i rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną, abyście panowali nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi.
Stając w obecności Bożej, uczynię znak krzyża. Poproszę, aby wszystkie moje zamiary, decyzje i czyny były skierowane w sposób czysty do służby i chwały Jego boskiego majestatu. Wyobrażę sobie, jak Bóg stwarza człowieka. Poproszę w tej medytacji o dostrzeżenie, jak cenny jestem w oczach Boga.
Rozpoczynam rozważanie Słowa Bożego. Bóg stworzył człowieka i jest on ukoronowaniem całego stwórczego dzieła. Człowiek jest jedynym bytem, którego Bóg chciał dla niego samego. Jest zdolny do poznania i kochania swego Stwórcy. Wyjątkowość człowieka polega na tym, że został on stworzony na obraz Boży i może odnaleźć siebie jedynie w spotkaniu z Bogiem. Nie jest więc czymś, ale kimś. Jest arcydziełem Bożego geniuszu. Czy potrafię tak patrzeć na siebie? Obraz Boży w człowieku ukazuje się między innymi w zróżnicowaniu płciowym. Mężczyzna i kobieta są powołani do rozwoju swoich osobowości we wzajemnej relacji. Zostali powołani do płodności zarówno fizycznej, jak i duchowej. Każde z nich staje się pełniej sobą przez bycie darem dla innych. Jak rozwijam moje człowieczeństwo? Jakie są owoce mojej płodności? W opisie stworzenia powtarza się wyrażenie, że to, co Bóg stworzył, było dobre. A człowiek został wezwany przez Boga, aby opiekował się ziemią i stworzeniami. Cały świat, wspaniały i bogaty, został nam dany po to, aby się o niego troszczyć, a nie bezmyślnie go eksploatować. Współpraca z Bogiem prowadzi do takiego działania, by świat stawał się coraz bardziej ładem, a nie chaosem. Jestem więc z woli Boga dzierżawcą, administratorem świata. Na czym polega moja troska o świat, który otrzymałem w darze? Zakończę rozważanie osobistą rozmową z Panem o tej medytacji i odmówię Ojcze Nasz.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.